Cześć wszystkim, z tej strony Moto DecybeL. Słuchajcie, chciałbym zrobić serię, jak się dorobić w GTA Online 5. Założyć własną firmę. Posiadam klub nocny. Powiem w ten sposób. Posiadam klub nocny, posiadam firmę, klub motocyklowy, hangar, który produkuje banknoty. Chciałbym to pokazać, jak się tego dorobić, jak posiadać te wszystkie pojazdy, na przykład co ja mam, jak na to zarobić, jak to kupić, taką chatę, co posiadam. Także jeżeli ktoś będzie chętny, żeby się dowiedzieć, z miłą chęcią nagram serię o tym, jak tego wszystkiego się dorobiłem, jak to zaczęło wyglądać. Opowiem wszystko po kolei w następnych odcinkach. Może jeszcze mieszkanie pokażę, bo już do firmy, do klubu nocnego nie chce mi się jechać, ale mogę wyjść, pokazać na mapie mniej więcej. Jedyną kwestią, żeby zacząć, to jest mieć minimum bądź dorobić się 500 000. Więc jeżeli jesteś ciekaw, jak to zrobić, jak się dorobić, odezwij się w komentarzu, bądź napisz, że chcesz, żebym nagrał serię. Nagram. Zobaczysz, jak w ciągu kilku dni można naprawdę zarobić dobre sianko i można naprawdę, tak powiem, żyć na bogato, grać i nie oszczędzać się. Także do usłyszenia, pozdrawiam i mam nadzieję, że odezwiesz się, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak zarobić dobry, dobry hajs.